Witajcie widzowie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj z, w końcu z Geometry Dasha. Dzisiaj nie będziemy robić tych levelów, tylko al, Alpha Packa. Nie zrobimy te levele. Zostawcie sobie i lajka, no i zaczyna, zaczynamy. A muzykę. Dobra, lecimy. Dawno nie było. Znaczy to jest jakaś... O, fajny. Nowsza wersja Geometry Dasha. Kurde, nie zdobyłem tego coina. Trudno. Let's go. What I do? I Challenger. Dobra, szybkie cięcie po tego coina. Mam dość. Nie zdobyłem tego coina. Dobra, wybieram muzykę i Dark. To jest Dark Rara. Nie, nie wiem angielskiego. Jeśli to jest angielski. Dobra, ło, prawie zginąłem. No poziom jest taki spokojniejszy. Chyba, że się rozkręci. Aha.
Dobra. Dobra, jestem w tym miejscu, co byłem. O, co to było? Myślałem, że, że ten wave tak wystrzelę. Dobra, zrobiono. Dobra, teraz retry. To jest chyba... Tak, to jest chyba najpopularniejszy poziom. No, jak się wyszukuje poziomy, to jest zakładka popular i pierwszy mi się to wyświetla. Nie dzieje się, bo to jest tak łatwe. Łatwiejsze od Stereo Madness. Tu się liczą kliki. Znaczy nie ma nic wspólnego z niczym. To gdzie jest trzeci coin? A, dobra, jest. No tak, w tym serduszku był. To zrobione. No i za to dostałem dwie gwiazdki i jednego coina. No i co? A, i daj. I skrzynki. No to na tyle było w tym odcinku. Ten. Zostawcie sobie lajka, no i do następnego odcinka. Nara.